Złocienieckie klimaty przedstawiają Święto Świętego Andrzeja Boboli, strzelanie do koguta, przysięga wojskowa, zaśpiewajmy razem, regaty, Dzień Dziecka, świadczenia dla druhów, pożegnanie ósmych klas. W obchody wspomnienia świętego Andrzeja Boboli, patrona Złocieńca, zorganizowany został wyjątkowy festyn.
Dzisiaj ma miejsce e, integracja środowiska złocienieckiego. Połączył nas kiedyś Andrzej Bobola. Trwamy w tym, żeby wykorzystywać to i pokazywać wszyscy, że jesteśmy fajni, jesteśmy jednością, wspólnotą taką dużą. Chyba inni mogą nam pozazdrościć.
To jest święto dla całego miasta. Ludzie wychodzą z domów, nie siedzą gdzieś tam na działkach, przykładowo gdzieś tam grillują, ale możemy to sobie wspólnie zorganizować i świętować.
Co zostało przygotowane?
Przede wszystkim oprawa duchowa, wspólna msza święta, kwiaty różnych środowisk. No i to, co tutaj mamy. I Ukraińcy ze swoimi specjałami jako podziękowanie i zbiórka na nich. No i nasze tutaj ciasta, gdzie parafianie tutaj wszystko robią. Yy, barszcze, gryle i tak dalej. No, dla ciała i dla ducha.
A co podobało się najbardziej naszym najmłodszym mieszkańcom?
Zamki i jest ogólnie fajnie.
Wspaniały festyn świętego Andrzeja Boboli, bo dobra zabawa jedno ma imię. W Złocieńcu odbyła się cykliczna impreza strzelecka.
Pod tytułem Strzelanie do koguta. Jest to dziewiętnasta edycja, od wielu lat, wydarzenie coroczne. Jest to strzelanie do tarczy, do postaci. Strzelanie odbywa się trzynaście strzałów do tarczy. Trzy są najgorsze strzały odrzucane, dziesięć najlepszych jest wybieranych i klasyfikowanych do punktacji. Najważniejszą nagrodą jest właśnie ten kogut, który jest tutaj na stole.
Impreza ma wyjątkową atmosferę.
Jest bardzo fajny klimat, bardzo lubię tu przyjeżdżać. Zawsze tutaj mamy taką wymieszaną trochę wiekową grupę, zaczynając od najmłodszych do najstarszych, naszych tutaj rodziców nawet.
Zawody doczekały się stałych bywalców.
Te zawody mi się podobają już bardzo, bo ja jestem uczestnikiem tutaj już nie pierwszy raz, bo współpracujemy właśnie z tymi kolegami tutaj z klubu ze Złocieńca. Jak mi poszło? Zobaczymy. A co będzie dalej? Zobaczymy przy kogucie.
Strzelanie do koguta to udane wydarzenie, aż można zapiać zachwytu. Wyjątkowym świętem nie tylko dla drugiej Brygady Zmechanizowanej, ale także dla całej naszej gminy była uroczystość składania przysięgi wojskowej przez żołnierzy, która odbyła się na stanicy wodnej.
Przysięga wojskowa jest jedną z takich uroczystości wojskowych, która powinna łączyć zarówno żołnierzy, jak i społeczność lokalną. Żołnierze mojej brygady stanowią część społeczności tutaj zarówno złocienieckiej, jak i okolicznych miejscowości. Więc kontakt z tym społeczeństwem musi być, dlatego staramy się wychodzić do społeczeństwa, pokazywać się, że jesteśmy, jesteśmy tutaj częścią tego społeczeństwa. Zależy mi też również na tym, żeby społeczeństwo wiedziało, jak ciężką służbę i jak wiele zadań żołnierze drugiej Brygady Zmechanizowanej Legionów realizują. Jesteśmy na granicy polsko-białoruskiej, jesteśmy w Iraku, jesteśmy na poligonie drawskim, bierzemy udział w tej chwili w jednym z największych ćwiczeń Defender Europe dwadzieścia dwa. Szkolimy również rezerwę, szkolimy służbę przygotowawczą, także jest naprawdę ogrom tych przedsięwzięć.
To wydarzenie, które wyszło za mury jednostki wojskowej, jest jednym z przykładów na współpracę różnych instytucji znajdujących się w naszej gminie.
Jestem bardzo dumny z tego, że współpraca pomiędzy różnymi częściami naszego życia, zawodowymi, mundurowymi, w kościołem, różnymi organizacjami społecznymi, daje takie realne efekty i efekty widoczne. Taka uroczystość z orkiestrą, z, z wojskiem, ze sprzętem, z pokazami sprzętu daje dodatkową atrakcję i taki dzień jak dzisiaj szkoda by było, żeby spędzić w domu przed telewizorem.
Bardzo udane wydarzenie i ciekawa propozycja. Przysięgamy! W Złocienieckim Ośrodku Kultury odbył się finał projektu Zaśpiewajmy Razem.
Niezwykłe święto złocienieckiego śpiewania tak naprawdę. Na scenie sto pięćdziesiąt osób. Dziesięciu instruktorów przygotowywało dziesięć grup w różnym składzie. Na co dzień śpiewających, ale też trochę innych osób, które chciały dołączyć z pasji śpiewania. Więc dzisiaj bardzo różnorodnie, bardzo wszechstronnie, ale na koniec jesteśmy wszyscy razem.
A co było tego dnia najważniejsze?
Integracja, bawienie się razem, wspólne śpiewanie, naprawdę super.
Nowych ludzi możemy poznać. Myślę, że występ.
Ważne, że w takich inicjatywach potrafimy zaśpiewać jednym głosem. Na jeziorze Siecino odbyły się dwudzieste pierwsze ogólnopolskie regaty o Puchar Ziemi Złocienieckiej i Puchar Starosty Drawskiego.
Te regaty przyciągają młodzież praktycznie z całej Polski. Są ludzie z Gdyni, są z Krakowa, czyli nie można powiedzieć, że nie ma jakiegoś rejonu, które by nie było tutaj przedstawicielstwa.
Jak podobało się zawodnikom?
Jest super, bo cały czas można się ścigać i można zdobywać nowe miejsca i nowe umiejętności.
No, bo fajna jest zabawa i no też fajne nagrody.
Zawodnicy mieli swoje problemy.
No bo ciągle wiatr kręci i nie da się z, praktycznie znikąd wystartować.
Ciekawe regaty, więc warto trzymać na nie ster. Mimo niesprzyjających warunków pogodowych w naszej gminie obchodziliśmy Dzień Dziecka.
Dzisiaj Złocieniecki Ośrodek Kultury przygotował bardzo wiele atrakcji z okazji Dnia Dziecka. Jednak z uwagi na pogodę i opady deszczu i prognozowane burze musieliśmy się przenieść na salę widowiskową, ale mimo wszystko mamy te wszystkie atrakcje przygotowane na sali, czyli tatuaże brokatowe, malowanie twarzy, Balony, tańce, zumba, animacje i dużo występów złocienieckich artystów.
A jak bawili się nasi najmłodsi mieszkańcy?
Bawiłyśmy się, tańczyłyśmy, śpiewałam.
Dlaczego Dzień Dziecka jest taki ważny?
Dla mnie jest taki fajny dzień, bo dostaje się bardzo fajne rzeczy. No jest fajnie. Są takie fajne festyny, można spędzić czas z przyjaciółmi.
Co roku na Dzień Dziecka realizowane są świetne pomysły, a w przyszłości coś się jeszcze na pewno urodzi. Naszym doświadczonym druhom ochotnikom uroczyście przyznano świadczenia ratownicze.
dwadzieścia jeden osób uzyskało te świadczenia ratownicze z gminy Złocieniec. Ogromne zadowolenie z mojej strony, bo mogłem tak tym druhom seniorom osobiście te świadczenia wręczyć.
Myślę, że dla, dla ludzi, którzy przez większość swojego życia zawodowego i dorosłego poświęcali się dla innych, to w końcu myślę, że z jakąś satysfakcją poczuli, że ten moment nadszedł i niezmiernie wzruszające było to, że w końcu poczuli się trochę tymi bohaterami tamtych minionych lat, którym się w pewnym mniej czy bardziej oczekiwanym momencie za to podziękowało.
Bardzo dziękujemy.
Ja to prawdę mówiąc, to nie wierzyłem w, tak, w, takie, w takie coś, że to coś będzie. No ale to dzięko, dziękować to, że to się nam tak wzięli nas, potraktowali. No i bardzo ładnie to jest.
Zadowolony jestem, że aż to na starość mam.
Potrzebne rozwiązanie, bo takie świadczenie trzeba traktować za dobrą monetę. Szkoła podstawowa numer jeden zakończyła rok szkolny, a najstarsi uczniowie przygodę z edukacją w tej właśnie placówce.
Dzisiaj uroczyście żegnamy uczniów klas ósmych. Możemy ich uroczyście pożegnać w sposób oficjalny przy udziale rodziców i zaproszonych gości.
To nie był łatwy dzień.
No nie jestem zadowolona, bo będę na pewno tęskniła za tą szkołą, są fajni nauczyciele i mamy dużo wsparcia od nich. I...
Troszkę jest mi przykro, troszkę wspomnień przyszło, troszkę znajomych, tak jak widać też tak można powiedzieć kadencja troszkę mnie przywiązała do tej szkoły. Dzisiejszy dzień jest troszkę trudniejszy niż dla innych, no bo jednak troszkę się osób poznało, troszkę się narobiło, no i niestety muszę ją opuścić.
Czego można życzyć absolwentom jedynki?
Żeby wspominali kolegów, koleżanki, nauczycieli, żeby nie zapominali o szkole, żeby pamięcią wracali do niej i życzę im sukcesu.
Gratulujemy, bo nasi absolwenci pokazali klasę. Dziękujemy, że byliście z nami w złocienieckich klimatach. Podsumowanie ostatnich tygodni wiosny to dobry impuls do tego, aby w jak najlepszy sposób wykorzystać ostatni miesiąc wakacji. Zatem odpoczywajcie i pięknie się bawcie, a w wolnych chwilach oglądajcie złocienieckie klimaty. Do zobaczenia!